Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was ostatniego dnia, znaczy przedostatniego w sumie dnia, wycieczki do Włoch. Dzisiaj jeszcze, jak widzicie, znajdujemy się w Montalto di Castro Marina, tam gdzie zawsze zaczynam. Za chwilę idziemy na śniadanie, potem idziemy się kończyć pakować, ponieważ już trochę zaczęliśmy. No i ogólnie kiedyś spakujemy, wyjeżdżam do Polski, będziemy jechać pewnie ponad 24 godziny, tak więc dlatego nie jest to ostatni, a przedostatni dzień, jednak myślę skompresuję to do jednego dnia. Po prostu, bo i tak następnego co ja nagram, będzie tak naprawdę noc, wrócimy rano, nie będzie mi się na pewno chciało nagrywać, nie będę mówił jakoś z sensem. Tak więc po prostu myślę, że połączę to w jeden dzień, bo i tak tu będzie mało, pewnie same ujęcia z drogi, ewentualnie jeszcze coś tutaj pokażę tak na zakończenie, ale to się jeszcze zastanowię. No a na razie, tak jak mówię, ja idę na śniadanie, kończę się pakować i wyjeżdżamy stąd. Dobra, słuchajcie, lecimy właśnie na śniadanie. Pokażę coś jeszcze z tego, bo to ostatni dzień, a potem lecimy się dalej pakować, chociaż my już praktycznie skończyliśmy, tam jeszcze tylko jakieś pierdoły trzeba powrzucać i to będzie na tyle. Dobra, słuchajcie, właśnie wróciłem ze śniadania, napisałem posta na Face'a, póki działał tam internet. Teraz idziemy do pokoju, jakby co, nie za bardzo widzę podgląd, tak więc nie wiem, jak to się dobrze nagrywa. W każdym razie za jakieś pewnie, nie wiem, pół godziny, godzinę będziemy wyjeżdżać. No i będziemy wracać do Polski. A kiedy wrócimy, no to pewnie gdzieś tak za co najmniej 24 godziny, bo nie dość, że jedziemy autokarem, to jeszcze z tego, co patrzyłem na mapach Google, to jedziemy taką dłuższą dosyć drogą. Czekajcie, tylko zapalę światło. O właśnie, żeby coś było widać. No i co, ja już tutaj jestem praktycznie spakowany i za chwilę chyba będziemy nosić już do autobusu, bo od 8 będzie on otwarty. No i dobra, na razie kończę, nagram teraz już zapewne coś albo na pierwszym postoju, jeszcze może po drodze jeszcze jakieś tutaj takie pożegnanie z Montalto di Castro, a później jeszcze zobaczymy.
Dobra, słuchajcie, mamy właśnie pierwszy postój jeszcze we Włoszech. Wyjechaliśmy z Montalto di Castro, trochę nagrałem, pewnie jakiegoś timelapsa wrzucę. Teraz mam pierwszy przystanek, tam jest kolejka do toalety i przyszykujemy także dla pani pilot prezent. Tam już piszą się podziękowania w autobusie, a myśmy teraz tutaj zorganizowali mały bukiecik, widzieliście go właśnie przed chwilą. No i co? Będziemy mieli pewnie kolejne postoje, na kolejnych postojach coś tam też wam będę pewnie opowiadał o tym, co tam się dzieje, ile przejechaliśmy. Teraz coś koło chyba 10, nie wiem, ile przejechaliśmy kilometrów. No ale jeszcze nam sporo zostało, tak więc ja na razie kończę, lecę jeszcze do kibla. No i pewnie nagram, jak będziemy wręczać dla pani pilot właśnie te kwiatki i te podziękowania.
Pamiątkę.
Oj Boże, jaka piękna pamiątka. No dziękuję.
Do lodówki włóż, żeby nie zwiędła.
No właśnie.
La Felicita, proszę.
No włączymy, włączymy dla Felicita. No dziękuję wam bardzo.
Felicita. Felicita. Dobra, słuchajcie, mamy teraz drugi postój, jest mniej więcej 13. Jesteśmy koło gdzieś w Bolonii, tak więc podejrzewam, że jeszcze jakieś 1600-1500 km nam zostało. Jesteśmy mniej więcej w środku Włoch, tak więc no jeszcze dużo przed nami, ale mam nadzieję, że szybko to zleci. Dobra, słuchajcie, właśnie przed chwilą przekroczyliśmy granicę Włoch. Widzieliście to, chociaż ona nie była jakoś mocno widoczna. W każdym razie jesteśmy już na Słowenii, zatrzymaliśmy się tutaj jakiejś chyba najbliższej przy granicy stacji benzynowej. No i ogólnie poszliśmy do toalety, wiadomo, chwila przerwy, żeby też nogi rozprostować. Jedziemy dalej. Nie wiem, czy teraz nie będę po prostu pokazywał samych przystanków, ponieważ musi mi starczyć jeszcze na powrót bateria w telefonie, a nie wiem, jak to tam z tym będzie. Ale mam nadzieję, że mi się uda to jakoś tak rozporządzić. I jeszcze może coś z drogi nagram, jeżeli będą jakieś ładne widoki, a jak nie, to po prostu będziemy się widzieć po prostu na kolejnych postojach, gdzie będę wam opowiadał, gdzie jesteśmy. Tak jak mówiłem, jesteśmy na Słowenii, czyli za nami już troszeczkę kilometrów jest. Ile teraz do Polski jest, nie mam tego pojęcia, tym bardziej ile do mnie do domu jest, też bladego pojęcia nie mam. No ale już wiadomo, coraz mniej, tak więc mam nadzieję, że mi to szybko przynajmniej zleci. Tak więc dobra, ja wracam do autokaru, lecimy dalej, no i widzimy się najprawdopodobniej na kolejnym przystanku.
Dobra, słuchajcie, znajdujemy się teraz jeszcze nadal na Słowenii, ale mamy dziś tak około 310, podejrzewam, kilometrów do Budapesztu. Gdyż ostatni znak, jaki widziałem, to było 319, przejechaliśmy trochę i teraz właśnie mamy przerwę. Jesteśmy na stacji benzynowej, ja już oczywiście byłem w kiblu tradycyjnie. No i co, jedziemy dalej, zapewne postaram się jeszcze nagrać Budapeszt w nocy, o ile będzie cokolwiek widać przez okno i będziemy przejeżdżać od strony mojego okna, ale to jeszcze zobaczymy. No dobra, to ja spadam chyba do autokaru i za chwilę będziemy ruszać dalej. W ogóle oglądamy sobie śmieszny film, on się nazywa się, zaraz sobie przypomnę tytuł, Miesiąc Miodowy w Las Vegas, tak? Tak? No, Miesiąc Miodowy w Las Vegas. No, całkiem śmieszny, nie nagrywam go, bo nie mam, muszę oszczędzać baterię właśnie na postoje. No i dobra, tak jak mówiłem, ja lecę do autobusu i jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na Węgrzech, na stacji benzynowej jest prawie północ. Nie będę już dzisiaj nic nagrywał, bo i tak jest tylko czarny ekran, widzieliście tylko urywek pewnie. I już raczej na kolejnych postojach też nie będę nagrywał, tutaj akurat udało mi się trochę światła zdobyć, tak więc coś tam widać, ale tak ogólnie jak widzicie jest dosyć ciemno. Tak więc myślę, że dopiero pierwsze ujęcia pojawią się jakoś tam nad ranem, ja będę zaraz pewnie spał, także tak czy siak nie będę nic nagrywał. No i co, za chwilę lecimy z powrotem do autobusu i ruszamy dalej, tak jak mówię, jesteśmy już na Węgrzech, nie wiem jeszcze ile jest do Budapesztu. W każdym razie byłem przed chwilą w kiblu, tam już mi wydali forinty, tak więc mam trochę forintów też przy sobie, które są tam prawie nic nie warte, ale przynajmniej mam. Tak więc dobra, starczy mojego gadania, za chwilę wracamy do autobusu i jedziemy dalej.